Wiesz, Zeroskill Mordo, nie tacy byli. I wiesz, o co chodzi?
Jak już wspomniałem w poprzednim filmiku o gruzie, planuję jeszcze jedną drobną zmianę z tyłu w tylnym zawieszeniu. Jak widzicie, drobna zmiana spowodowała, chęć drobnej zmiany spowodowała, że cały tylny zawias musiał wylecieć, co w sumie zajęło mi godzinkę. E, urwało się tylko jedno mocowanie, przyspawana taka nakrętka do budy od środkowej strony, no to niestety to tak musi zostać chwilowo, potem się może będę bawił z naprawą. E, zawias został rozmontowany, tutaj jest dyferek z półosiami, nie chciało mi się już tego odkręcać. Został stabilizator, a tu jest zawieszenie. To, bo to jest diesel. Zostały tarcze, jakieś tam inne śmieci. Nie chciało mi się tego rozbierać. I teraz tak. Po co to wszystko, zapytacie? Po to. Jak ostatnio Jarzyna zasugerował, przypomniał mi się ciekawy mod, o którym zupełnie zapomniałem, a właściwie mogę go sobie zrobić w tym momencie. To jest belka na sześć stopni. Eee, na czym to polega? Skoczę do innej belki i wam pokażę. Jestem. Eksplozja zieleni trochę utrudni odbiór, ale mam nadzieję, że coś zobaczycie. Tu mamy belkę seryjną ze Sierry, e, wahacz seryjny ze Sierry. I teraz tak, przód auta mamy tam. E, o, tak jak kółko będzie mocowane. I teraz tak, wahacze nie są zamocowane e, dziewięćdziesiąt stopni do e, kierunku jazdy, tylko pod drobnym kątem. Ten drobny kąt to osiemnaście stopni. E, co to daje? Nie wiem, pewnie się kółko lepiej układa w zakręcie przy jeździe takiej normalnej, cywilnej. Natomiast przy ugięciu zawieszenia zaczyna wyczyniać jakieś dziwne rzeczy. Chcemy się tego pozbyć. E, przy lataniu bokami chcemy, żeby trakcja była jak najlepsza cały czas, czyli kółko dolegało nam do asfaltu zawsze i wszędzie i w każdych warunkach. E, podobno robili z tych osiemnastu stopnia, stopni w jakichś rajdowych Sierrach, w jakichś R S pięćset około sześciu, bo to jest najlepszy kompromis pomiędzy trakcją a może nie tyle komfortem, co jakimiś innymi parametrami, które nas w tym momencie pewnie nie interesują. Ale sobie zrobimy na sześć stopni, czyli w stosunku do kierunku jazdy wahacze będą pracowały w linii prawie że dziewięćdziesiąt stopni, czyli osiemdziesiąt cztery prawdopodobnie, w stosunku do kierunku jazdy. Nie tak, a tak, czyli wahacz będzie nam chodził prawie że równo z autem. Żeby to osiągnąć, co musimy zrobić? Ten punkt to całe mocowanie przenieść dalej O, jeśli dobrze pamiętam, Angoli, oni tam pisali o stu dziesięciu milimetrach, w sensie otwór, otwór. E, oczywiście wydłużyć wahacz, bo jeśli byśmy ten wahacz założyli do otworu przesuniętego o sto dziesięć milimetrów, wyszłoby wielkie gówno, bo koło celowałoby nie tam, a tam. E, no i oczywiście praca tego również się zmieni, zmieni się kąt pracy, więc musimy zastosować unibale i tu, i tu. O ile przeróbka belki, no wszyscy piszą o przeróbce belki, jest prosta, czyli robimy dziury sto dziesięć milimetrów dalej, o tyle trzeba przerobić wahacze. Każdy, każdy wahacz i na każdym każde mocowanie, czyli w sumie cztery, cztery ramiona. E, no i co? I najpierw sobie przerobimy belkę, a potem zrobię ciach na każdym wahaczu. E, wstawimy tutaj unibala, tu, tu, tu. No i po prostu go połączymy do kupy. Tak wygląda plan z grubsza, a teraz wracamy do belki i pokażę Wam, jak zacząłem całą robotę. Hyc, witam z powrotem. Zacząłem robotę w ten sposób, że wywaliłem kawałki belki, do tego dospawam płytki, zrobię otwory te sto dziesięć milimetrów dalej, jak mówiłem, wzmocnię z jednej, z drugiej, z trzeciej. Następnie, żeby mi wahacz nie uciekł, cyknę go sobie do belki, jako że jedno i drugie się bardzo fajnie spawa. Porobię sobie zastrzały, żeby mi to nie pouciekało. Potem zamocuję unibale, wjadę tutaj lisim ogonem i dorobimy po prostu przedłużenie wahaczy, a bez ruszania, zmieniania pozycji jakby wahaczy. Tylko zmienimy miejsce ich pracy. No i co? I zacząłem to w ten sposób. Wywaliłem co zbędne. Na razie nie będę tego rozkręcał. E, tu mam swoją drogą poliuretany, które prawdopodobnie przerzucę do Sierry z Sabem, bo tam tylne wahacze robią co chcą. Um, a tu, jak już mówiłem, wlecą unibalki. Także mam nadzieję, że będę coś tam jeszcze dogrywał z postępów prac dalszych. A na razie do usłyszenia i zobaczenia. Witam w drugim dniu nierównej walki z zawieszeniem. Tam się coś tnie, także możecie słyszeć jakieś dziwne rzeczy. E, zawias jest dalej rozmontowywany, jak widzicie, w sumie nie pamiętam, gdzie utknąłem ostatnio. E, no i tak, wahaczyk wyjechał. Na razie go ponacinam. E, nie odetnę tej końcówki w zupełności, bo wtedy bym nie był w stanie umiejscowić wahacza w oryginalnym miejscu, w oryginalnym położeniu. Więc ponacinam sobie to tak, żebym później po przykręceniu i przyłapaniu wahacza w kilku miejscach, w sensie przy, przyspawaniu go do belki na stałe, na chwilę, na moment pomiarów, żebym go mógł po prostu ciachnąć, wywalić ten element, wsadzić ten element i przyłapać go tutaj. Wtedy będę miał wszystkie oryginalne miejsca i pozycje zachowane i e, kółko mi nie ucieknie, wahacz mi nie ucieknie.
Ze środkiem zrobimy to samo, ale tego nie będę nacinał, bo nie ma sensu. Od spodu jest kupa miejsca, ładnie sobie dojdę lisim ogonem, ciachnę mniej więcej tutaj. I tak go muszę wydłużyć o tamte sto dziesięć milimetrów powiedzmy. E, zrobić jakąś może przejściówkę na trochę inną średnicę, bo tu około i tu, i tu wychodzi, że jest, że siadłaby rurka pięćdziesiątka, powiedzmy, że. E, więc to wyleci, to wyleci i na ich miejsce wleci Unibal na wytoczonych elemencikach mniej więcej w ten sposób. Wszystko będzie przyspawane do tej nakrętki, ta będzie robiła zakontrującą. No i mam nadzieję, będzie się to trzymać kupę. Oczywiście konstrukcja zostanie obspawana, wzmocniona takimi rurkami. Zastrzały będą stąd dotąd. E, całkiem możliwe, że porobię sobie jeszcze zastrzały gdzieś tam po środku, tak na wszelki wypadek. Bo jednak odległości będą większe, więc siły przenoszone będą odrobinę większe. E, no i co? I zaczyna oczywiście padać, kurwa mać. Także zobaczymy, albo mnie deszcz pokona, albo będziemy walczyli dalej, no i następny, następne wejście już będzie z czymś, czym się można pochwalić, a nie tylko zardzewiała kupa gówna. Pogoda tym razem wygrała, ale nie poddam się tak łatwo. Wiem, wiem, zaraz powiecie, że to powinno wystygnąć, zmieni wymiar, zmniejszy się, oczywiście, ale ta tokarka nie jest na tyle precyzyjna, ja nie mam na tyle precyzyjnej suwmiarki, żeby zmierzyć co do setki, powiedzmy, więc dycha w tą czy w tamtą, tak czy inaczej przestrzelę. Krótko mówiąc, jebać. Wchodzi, jest odrobinkę krótsze niż połowa szerokości, druga sztuka będzie identyczna, więc przy ściśnięciu będzie się trzymać jak beton. Jak zaspawane, brzydko mówiąc. No i tych elementów mamy właśnie komplet.
Teraz tylko czekać na porę suchą i lecimy dalej z tematem.
Dzień dobry. Jesteśmy tutaj znowu przy tym, przy tym Ford y, przypominającym Sierrę. Tu mamy zepsute rzeczy.
Mhm.
Dwie zepsute rzeczy. Otóż dzisiaj zepsuliśmy belkę zawieszenia. Dlaczego? No bo, bo była dobra.
Czemu nie?
I będziemy dzisiaj pokazywać, jak skutecznie zepsuliśmy belkę zawieszenia i dlaczego tak, a dlaczego nie. I zobaczymy,
Mam nadzieję, że będzie widać.
czy będzie widać właśnie, że coś to dało w ogóle, nie? To jak to zrobić, żeby to było widać, że coś to dało?
Trzeba tam czymś postawić. W ten sposób. Jakieś kółko albo co.
Kółko, no. I ruszać tym.
Może to tam. I ruszać tym, no. Andrzeja tam w ramach przeciwwagi. Może da radę.
Dobra, to my się szykujemy, przykręcamy, a wy musicie...
A wy tam poczekajcie, tak. Cześć.
Co tu najlepszego zepsułeś, Piotrek?
No więc właśnie, na czym to wszystko ma polegać? Chodzi o zmianę, tak jak gdzieś tam mówiłem na poprzednich filmikach, może je wrzuci. Hehe.
Rzucę. Tutaj będą.
<laughs> Jak będą sensowne się nagrały. O co chodzi i po co to wszystko? Więc tutaj mamy oryginalny kąt, jaki Ford sobie zaprojektował, pod jakim pracuje wahacz, czyli kółko mamy tam, przód auta mamy tam.
Pod komfort oczywiście.
Pod komfort, cholera wie po co. Na złość nam wszystkim.
No, żeby auto się wciągało w zakręty samo.
No.
Znaczy no wciągało, no żeby się prowadziło w zakręcie. Jakoś.
Pewnie tak jak belka skrętna, żeby się układała, nie?
No.
E, dociągała do zakrętu, co ona tam robi. E, no i tak, tu mamy osiemnaście stopni według tego, co wszyscy twierdzą, czyli kąt między e, tą prostą, a tą prostą to jest osiemnaście stopni i jest fajnie, jak jest mniej. E, przynajmniej fajniej dla nas, czyli do driftu, do dragu, tam gdzie chcemy, żeby kółko nie robiło, tutaj ma taku też, żeby kółko nie robiło tak, tylko cały czas było na wprost e, e, zgodnie z samochodem.
Time ataku też ponoć. Tak.
No i pchało auto do przodu, nie? E, no i co? Nie wiem, czy coś będzie widać. E, jeszcze brama nie chce współpracować. Ale spróbujemy. Czyli oryginalne kółko w trakcie pracy zawieszenia robi tak.
To dobrze widać stąd.
Ja tu nic nie widzę, szczerze powiedziawszy. Wahacz idzie góra, dół i tyle. Czekaj, bo tu się nagrywa. Ka- kameruje się.
Zmienia kąt. Zmienia kąt.
No więc, kółko robi tak. O. I w trakcie każdego przychyłu nadwozia, każdego ugięcia zawieszenia zmienia nam się, co nam się zmienia?
Geometria.
Zbieżność, geometria, wszystko nam się zmienia.
Tak. Pochylenie koła. Głównie.
Pochylenie też, no.
No i zbieżność.
Czyli mamy, no, czyli kółko celuje gdzie chce i mamy mniej przyczepności niż mieć powinniśmy. A teraz Mod nasz polega na tym, że ten kąt, o którym mówiłem wcześniej, zamiast osiemnastu jest sześć albo tyle, ile wyjdzie, nie? I kółko robi tak. Albo nie robi. O!
No, no bo to widać.
Jest różnica?
Tak. Dalej zmienia kąt, ale tak praktycznie...
Bo z góry.
Nie, bo to trzeba z tej perspektywy patrzeć.
No. No najlepiej od przodu auta, tak wszystko będzie widać.
No praktycznie koło jest cały czas poziomo.
No to bajka. Bo jednak zostawiliśmy te sześć stopni, ponieważ wszyscy twierdzą, użytkownicy Cosworthów i tak dalej, że to jest taka, taki optymalny wybór. Moglibyśmy zrobić na zero. Eee, właściwie wystarczyłoby tylko parę centymetrów dalej przesunąć ten punkt mocowania zawieszenia. I prawdopodobnie podciąć budę, bo ona gdzieś tutaj też zjeżdża na dół, ale w wypadku pick-upa to już akurat jeden pies. O! Można wjechać ze szlifierką, gdzie nam się żywnie podoba. E, no i co? I zobaczymy, co to da w trakcie jazdy.
To jest wzmocnienie, żebyście nie mówili, że lipnie jest.
Tak jest, tak jest.
Jest wzmocnienie. Moją spawarką jest spawana, także musi być dobrze.
Tak jest, <laughs> musi. Ale generalnie wszystko jest pocykane na razie, tak jak widzicie.
No, tak cyka, cyka, cyka blat.
Żeby w razie czego tak, tak. To cyka, cyka już było mocniej, ale... Ale, ale dlatego, że ta strona zbliża się do finału i nic nie musiałem zmieniać, poprawiać, przycinać, więc prawdopodobnie tak zostanie. E, ściągnę to, obspawam, założę, podokręcam, no i tutaj będzie finał. Z drugiej mańki to samo i hyc na auto.
No i zobaczymy, jak bardzo dużo to nie dało.
Dokładnie.
Co nie, Andrzej?
Kawał nikomu niepotrzebnej, porządnej roboty.
O to chodzi.
No i to chyba tyle, co chcieliśmy pokazać.
No właśnie. No, ciąg dalszy będzie dalej, później, po reklamie, tak.
Po reklamie? To ujęcie na poliuretan.
Cześć wszystkim, raport sytuacyjny. Jak widzicie, leżę pod autem. Zawias jest zamontowany. Zajęło mi to chwilkę, ale się udało. Jest wyspawane wszystko, są zrobione wzmocnienia, których tu oryginalnie w Sierce nie ma. I czasem te elementy, nie te, bo te są dorabiane, te lubią się wygiąć w jedną lub, lub w drugą stronę, jeśli się wjedzie w bokiem w krawężnik. E, ale wracając do tego. Na samochodzie wygląda to tak. Mamy przedłużony wahacz. O, to jest element wstawiony. To jest oryginalny otwór, gdzie jest oryginalnie wahacz mocowany, więc przesunęliśmy się o tyle. Jedyny problem występuje w mocowaniu linki ręcznego, ale tak właściwie tylko się oparło. I tak z tego nie korzystam. No i co? I pozostało mi do skręcenia rzeczy typu hamulce, jakieś tam inne pierdoły.
A tak to wszystko sobie wisi. I przy okazji pokażę wam, jak auto wygląda od spodu. Tutaj kiedyś były progi. O. Więc jeśli komuś było szkoda furki, że jest upalana i tak dalej, i tak dalej, i skończyła jako pick-up, patrzcie, w jakim to wszystko było świetnym stanie. Kupcie starego Forda, to poznacie, co to jest rdza. O, sprzedam tanio. E, dobra, na beleczce są poliuretany, te co były wcześniej. Mm, no i właściwie tyle. I zobaczymy, czy to się urwie, czy to się nie urwie. O, a że wszystkich chuja interesuje stary Ford, to macie pieska. Dobry piesek. Ej, zostaw. Zostaw. Co? Chcesz być w telewizji, co? Masz parcie na szkło. Ej, bo sobie krzywdę zrobisz. Ej, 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 ej. Właściwie tym motywem chyba można skończyć. Ej. Fajnie pod samochodem, nie? Zajebiście. Lepiej niż na zewnątrz. Prawda? A, chodź tu. Ej! Ale nie gryź. Ojejku.
I wiesz, o co chodzi?